Elo ludziska, tutaj Bloczek i... Przepraszam, miałem chrypę. I tutaj muszę wam powiedzieć, że no po prostu robię przerwę na YouTube. Tu macie jedenaście diaksów, tutaj złoto, przypalcie sobie oraz żelazo. No, więc tutaj w tym filmie y, muszę was powiadomić, że no po, po prostu robię przerwę na kanale. I patrzcie, jak fajnie podnoszę rękę. Wow, Matrix! Wow, wow, boli. Będę się już wytrudniać. Cięcie. Okej, także... Bruk? Aha, no z poprzedniego nieudanego nagrania. No to więc byłoby na tyle w tym filmie informacyjnym. Mówię tak wyraźnie, bo nie chcę, żeby hejterzy pisali pod tym filmem, że, że ja ciągle robię jakieś przerwy, a dopiero no, pierwsze to, no to jak będą tacy hejterzy, no to bam, bam i spam. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Więc